Cześć kochane moje, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. E, moje drogie, dzisiaj kolejne moje odkrycie Ameryki, e, którym chciałam się z Wami podzielić, a mianowicie, słuchajcie, doszło do mnie, dotarło do mnie, że hmm, mamy emocje i uczucia. I uczucia są bardzo dobre, bo, bo to znaczy, że wychodzimy z poziomu rozumu, mózgu i tych fal mózgowych, przechodzimy te dwadzieścia trzydzieści centymetrów niżej i wchodzimy w poziom serca. I to, co czujemy, to jest to, co jest dla nas po prostu najważniejsze. Właśnie gdybyśmy mogli, mogły tak po prostu skupić się tylko na tym, co czujemy. Nic innego, gdyby nie było ważne, tylko to, co czujemy. To ponoć e, skok kwantowy w rozwoju osobistym byłby naszym udziałem. Czyli skupiamy się na, na tym, co czujemy. Ale uwaga, bardzo blisko tego czucia e, są emocje, a emocje nie są dobre, bo emocje e, to jest, e, emocje to jest nasze wspomnienie z dzieciństwa. Emocje to jest coś, co, co pozwala nam reagować natychmiast. To są emocje. Tak, w emocjach. Jak jesteśmy, to reagujemy bardzo szybko, tak? To są emocje. I chciałabym Wam właśnie powiedzieć, to moje odkrycie Ameryki, że emocje i uczucia to są dwie różne rzeczy. Uczucia to jest to, co czujemy w serduchu, a emocje to są właśnie te wspomnienia z dzieciństwa. I to, jeśli mamy więcej emocji w sobie niż uczuć, to znaczy, że jesteśmy dużym dzieckiem. A to niedobrze. Eee, mówię też o sobie, bo bardzo jestem emocjonalną osobą, więc również jest we mnie dużo dziecka. I to, hmm, to że mamy taką um, kreatywność dziecka, czy fantazję dziecka, czy radość dziecka, to jest zupełnie coś innego. To jest, to jest z kolei zupełnie coś innego. I to bardzo dobrze, że nie straciłyśmy tego dziecka w sobie. Ale mm, jeśli mamy zbyt dużo emocji w sobie i reagujemy emocjonalnie na wszystko, co nas otacza, to znaczy, że jesteśmy trochę jeszcze e, dziecinni czy dziecinne, że mm, Nie wzięta została odpowiedzialność za swoje życie, za swoje poczynania, za to wszystko, co się dzieje w nas, z nami, wokół nas, na oczywiście tą strefę wpływu, na którą mamy wpływ, to znaczy, że jednak jesteśmy dużymi dziećmi. Badałam ten temat przez ostatni czas i powiem Wam, że doszłam do wniosków właśnie tego typu. I to mi się składa w jedną wielką całość, bo rzeczywiście w momencie, kiedy dorośniemy, kiedy weźmiemy odpowiedzialność na siebie za wszystkie nasze myśli, za wszystkie nasze emocje, właśnie działania, które generują rezultaty. Pamiętacie, jak Wam mówiłam, że według Harva Ekera to właśnie mamy się zająć głównie naszymi myślami, bo to one powodują te emocje, to one z kolei te emocje powodują nasze działania albo ich brak i w konsekwencji mamy rezultaty. No i to jest właśnie niesamowite, bo jeśli pozbędziemy się tych emocji, jeśli weźmiemy tą odpowiedzialność za wszystko, co się dzieje z nami i w nas, to przestaniemy tak bardzo szybko reagować po prostu na otaczający nas świat. Czyli jeśli ktoś przyjdzie i mm, z, da nam prezent w postaci jakiegoś zdania, które nam się nie spodoba, to wszystko po to, żebyśmy wzrastali oczywiście, ale mm, my, my to nazywamy w tym świecie, jeśli ktoś przyjdzie i zrobi nam krzywdę, tak? Czyli powie nam coś, co nie spełnia naszych oczekiwań, zachowa się tak czy inaczej, a to nam się też nie spodoba, bo to będzie niezgodne z naszymi oczekiwaniami, to wtedy nazywamy to, że zrobił nam krzywdę, powiedział coś niemiłego, tak? Czy zachował się w jakiś dziwny sposób. I natychmiast reagujemy na to. No i właśnie, i właśnie to całe nagranie jest po to, żebyśmy mm, zatrzymali się na tą chwilę i nie reagowali jak dziecko, bo jesteśmy dorosłymi osobami. A tylko dzieci reagują, jak dziecko dziecku zabierze e, zabawkę w piaskownicy, albo zburzy zamek, albo zabierze łopatkę, albo złamie mm, grabki, to wtedy to dziecko reaguje. No, spróbujmy zabrać dziecku po prostu ulubioną zabawkę, to ono po prostu zareaguje. Ale my, dorośli, no nie powinniśmy reagować w ten sposób. No jak, jak to usłyszałam, jak do tego dotarłam, to aż mnie to po prostu rozśmieszyło, że dosłownie my, dorośli, reagujemy tak jak te małe dzieci. E, ktoś nam powie nie, albo zrobi coś nie tak, jak byśmy chcieli, żeby się zachował i my po prostu jesteśmy obrażeni, mamy focha, mamy po prostu jakieś inne swoje, wiecie, zachowania, czy też reakcje.
Jesteśmy smutni przez tydzień albo mm, jesteśmy po prostu gdzieś przestraszeni, zalęknieni, boimy się, wpadamy w jakiś lęk, strach, obawy, no wszystkie te rzeczy. Popatrzcie, czy to ma według Was sens, czy to Wam się składa w jakąś jedną całość, bo mnie absolutnie się to składa i e, naprawdę uśmiech pojawia się na mojej twarzy, jak właśnie sobie uświadomiłam, że przecież e, jesteśmy dorosłymi, już nie jesteśmy dużymi dziećmi, tylko jesteśmy dorosłymi i nie możemy reagować po prostu na wszystko, co się dzieje wokół, bo nie o to chodzi. Więc jeśli coś się dzieje, to nie tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Zresztą moja córka zawsze mówi: mama, no expectations. No bo rzeczywiście jak mamy oczekiwania, to mamy też rozczarowania. No i robi się błędne koło. Ale gdybyśmy nie mieli oczekiwań, tylko akceptowali po prostu ludzi takimi, jakimi oni są w danym momencie, bez żadnych pretensji do nich, żalu, bez, bez jakichś wymagań. Po prostu akceptujmy te osoby takimi, jakimi one są. To wtedy łatwiej by nam było, gdybyśmy nie przywiązywali się do tych osób, gdybyśmy po prostu puścili wolno te osoby, niech one będą takie, jakie są. Podziękujmy za to, że one w ogóle są w naszym towarzystwie, chyba że to są osoby toksyczne, no to przecież mamy dwie nogi, dwie ręce, możemy odejść po prostu, tak? Od osoby, która jest absolutnie toksyczna. Ale zastanówmy się, czy przypadkiem ta toksyczna osoba nie jest naszym najlepszym nauczycielem w życiu. Zastanówmy się, czy taka toksyczna osoba nie jest kimś, kto właśnie nam pokazuje drogę do cierpliwości, do pokory, do większej wiary w siebie, do pewności siebie, do być może właśnie poczucia wdzięczności, radości, miłości czy czegokolwiek. A my po prostu patrzymy na to tak zero-jedynkowo, że on nam robi krzywdę. A być może on nam nie robi żadnej krzywdy, tylko być może jest naprawdę najlepszym nauczycielem. No to odkrycie Ameryki naprawdę spowodowało, że zupełnie inaczej zaczęłam patrzeć na to wszystko. No i chciałam Wam powiedzieć, że rzeczywiście jak zaczniemy postrzegać każdą sytuację, która się wydarza właśnie w taki sposób, tak bardziej na luzie i bez tych emocji od razu, czyli bez tego akcja, reakcja, akcja, reakcja, to jesteśmy w stanie po prostu, jak coś się dzieje, Zatrzymać się na chwilę i zastanowić się, jakby wyjść z siebie, stanąć obok i popatrzeć na tą sytuację tak z lotu ptaka, albo z takiej trochę innej perspektywy, z takiej perspektywy właśnie na zewnątrz siebie. I to jest niesamowite, bo wtedy popatrzymy na tą osobę i możemy jej wysłać z serca po prostu miłość i popatrzeć na nią i, i zobaczyć, że ona tej miłości być może potrzebuje. Być może ona właśnie krzyczy dlatego, że potrzebuje tej miłości. Być może ona, ona właśnie tak się zachowuje, żeby nam coś pokazać, coś pokazać, co spowoduje jeszcze większy nasz rozwój. I, no i takie podejście pozwala naprawdę nam odpuścić te osoby i, i zatrzymać się na chwilkę i po prostu nie reagować. I to właśnie chciałam Wam powiedzieć dzisiaj. Nie reagować, nie dać się po prostu... Prawda! Prawda, dziękuję. E, właśnie to niereagowanie może spowodować, że e, popatrzymy na całą sytuację zupełnie z innej perspektywy. Czego Wam z całego serca życzę, bo właśnie ta inna perspektywa może spowodować taki luz totalny u nas i taką radość w sercu, że daliśmy radę. Po raz kolejny daliśmy radę. Także pozdrawiam Was cieplutko, trzymajcie się. No i co? Do następnego razu. I pamiętajcie, dystans. Dystans do każdej sytuacji pozwoli nam na wszystko.